Koniec dwudziestego pierwszego wieku. Po wyniszczającej, lecz wygranej wojnie z kosmicznymi najeźdźcami, ludzkość przenosi się na największy księżyc Saturna. Mechanik Jack i jego łącznościowiec Victoria to ostatni ludzie na Ziemi. Pilnują oni, aby... No, niby pilnują czegoś ważnego. Jacka zaczynają nachodzić wątpliwości. Wkrótce nachodzi go też duch z przeszłości. Niepamięć to drugi film Josepha Kosinskiego, który zadebiutował Tronem, Dziedzictwem. Film ponownie ładny, ale nie olśniewający wizualnie, który już pierwszym wypowiadanym przez bohatera zdaniem zdradza, jaki to zaskakujący fabularny przekręt nam przygotowuje. W ogóle fabuła sprawia wrażenie, jakby twórcy zdjęli z bibliotecznej półki z napisem science fiction pięć przypadkowych książek i zmiksowali ich treść.
Two more weeks, Jack, and we can finally leave and join the others.
I do tego wcale nie trafili na najlepsze fragmenty.
Don't take any chances.
Występują Tom Dobrze się trzymam Cruise, Olga Nie muszę grać, bo mam ładną buzię Kurylenko i Morgan Morfeusz Freeman. Występuje Tom Cruise, ale historia nie opiera się na opowiadaniu Philipa Dicka, więc kolejnego wyśmienitego raportu mniejszości się nie spodziewajcie. To będzie raczej nudny raport. Przez pierwsze czterdzieści pięć minut zastanawiacie się, dlaczego film się jeszcze nie zaczął. Przez kolejne pół godziny rzeczywiście coś się dzieje, a przez następne czterdzieści pięć minut modlicie się, żeby się wreszcie skończyło. Bardzo lubię, gdy tytuł filmu stanowi dla widza jakąś podpowiedź. W tym przypadku Niepamięć to nie tylko zgrabny tytuł, ale i istotna wskazówka, na co należy ten film skazać. Ho, będzie tego wiele. Dla mnie to przede wszystkim Tom Cruise, Cast Away, Poza Światem, w kosmicznej wersji Matrixa z lekką domieszką dwa tysiące jeden Odysei Kosmicznej. Statki powietrzne i sekwencje lotu przypominają Gwiezdne Wojny i z nimi nieco mogą też kojarzyć się bardzo nieudane drony. Niektórzy zamiast Cast Away mogą dostrzec tu Walliego. Nie zapominajmy o jeszcze ciepłym filmie Moon z nutką pamięci absolutnej. To wszystko nieumiejętnie i niepotrzebnie skopiowane, zamiast pamięci absolutnej rzeczywiście daje niepamięć.